Witam wszystkich. Za mną widzicie busa. A tam na placu ciężarówki. Zaczynamy pracę przy busie. Mam rozpiętego tarpa. Pogoda nas nie rozpieszcza. Pada co chwilę, więc będę pracował pod daszkiem. No tak wygląda podłoga u mnie. Mercedesy słyną z tego, że mocno rdzewieją. U mnie praktycznie nie ma rdzy. Więc przebieg przebiegiem, ale przebieg i rdza to są dwa oddzielne tematy. Cudna pogoda na pracę na zewnątrz. Leje jak z cebra. Usuwam teraz mocowania podłogi. Ja wiem, żeby się przydały czasami, ale zawsze można je założyć z powrotem. Na wierzch przez wszystko. No i znalazłem trochę rdzy. Jest na błotniku. Oczywiście ruszyło się od o tam. Ruszyło się od klipsów. Zakładam szczotę na wiertarkę i czyścimy. Mam środek A P P R Stop i posmaruję nim to, co tutaj wyszło. Nic nie ma tragicznego. No to zaczynamy przymiarkę S P S-u.
No i wyszły cztery kawałki. Został mi jeden na docinki, więc tam muszę zrobić jeden duży docinek. No i tu na końcach takie malutkie docinki. I będzie podłoga z głowy. Bardzo ładnie wyjdzie. Teraz muszę przymierzyć, jak to wyjdzie z ramą drewnianą, którą będę do tego robił. Po godzinie takie postępy. Można powiedzieć, obramowanie zrobione z dwóch trzecich. To nie jest samochód, po którym się będzie chodziło, tylko bardziej pełzało bądź kucało, więc nie będę robił wzmocnienia na całości, a izolacja wystarczy. Ta taśma, która tutaj jest przyklejona, to jest taśma dekarska, aluminiowa, do stu pięćdziesięciu stopni. Z grubsza zrobione, teraz trzeba róg, tamten róg, ten róg uzupełnić i pierwsza płyta oryginalna pójdzie z powrotem. Średnio na jeżopu uzupełniałem ranty. Jak przyjdzie płyta, to wpuszczę tam piankę. No i tak wygląda podłoga zamontowana z pomocą kolegów. Niestety tak szybko poszło, że nie zdążyłem nagrać. A tu siedzi troll z wyżynarką i nie potrafi sobie z nią poradzić.
No i zaczynamy dzień drugi. Właśnie próbowałem, jakbym siedział na takiej wysokości. Zaraz zmierzę tą skrzynkę. Nad głową zostało dwa centymetry. Więc jest trochę mało miejsca. Z drugiej strony może o pół centymetra będzie, że tak powiem, obniżony sufit. Więc zobaczymy, jak to będzie. Zaraz zmierzę i zobaczycie, jak to wygląda. Skrzynka ma trzydzieści pięć centymetrów, plus deska było trzydzieści siedem, a trzydzieści siedem zaraz, bo ja chciałem łóżko zrobić na takiej wysokości jak tabelka. Więc trzeba zmierzyć, jak, tak jak ta, tam tabelka. Trzeba zmierzyć, jaka to jest wysokość, bo nie zapominajmy, że dojdzie materac. No, gdy zrobię to na wysokości takiej, to będzie trzydzieści jeden i pół centymetra. Więc jak dojdzie materac, no przydałoby się chociaż dziesięć centymetrów, ale jak to patrzę, to wyjdzie z osiem. To wyjdzie prawie trzydzieści jeden plus osiem, to wyjdzie trzydzieści dziewięć centymetrów. Plus trzydzieści pięć, trzydzieści sześć centymetrów, no to dwa centymetry, to wyjdzie właśnie ta różnica, która będę dotykał sufitu. Więc nie może tak być. Musi pójść dwa centymetry niżej. Musi pójść dwa centymetry niżej. Ewentualnie zamiast <clears throat> tego kołka przyjdzie stelaż wstępny z takich, który będzie trzeba, którego trzeba będzie mocno wzmocnić, żeby to utrzymało moją, mój ciężar. I teraz zobaczymy. W tej chwili jest trzydzieści. Tu jest trzydzieści cztery, czyli byłoby trzydzieści sześć. Czyli mógłbym sześciocentymetrowy materac. Chyba że jeszcze on brakuje.
A w sytuacji takiej jest trzydzieści, tak samo. Dziwne. Dziwne. Różnica jest pół centymetra. Więc no nie będę kombinował dlatego pół centymetra. Najwyżej materac. Albo nie no, materac przyjdzie cień, cieńszy. Ewentualnie minimalnie twardszy. Dzisiaj zaczynam od nakładania polinora. Nie nakładałem tych pianek jeszcze. Teraz przetestujemy, ale przetestujemy tutaj na ścianie. Nakładanie polinora z pistoletu z takiego fabrycznego jest beznadziejne. Mogłem kupić piankę na pistolet. Byłoby dużo lepiej. Ale na pewno to i tak zrobi większą izolację niż nic. Będę oklejał boczek. Jest gdzieś tak i tak dorabiany. Ale okleję go wykładzinką. Będzie trochę cieplejszy. I tak wygląda obizolowany panel. Nie nagrało mi się, jak to robiłem chyba. Więc z tyłu nie, stara, nie starałem się za mocno. Muszę tylko tutaj jeszcze takerem dolecieć. Tego i tak nie będzie widać, to będzie z tyłu. A miałem taki kawałek docięty, to po prostu wykorzystuję co mam. No i mamy drugi zrobiony, ten bardziej skomplikowany, ale to też między pięć a dziesięć minut. Teraz będzie próba klejenia tego słupka. Ale to będzie tylko próba, bo nie wiem, jak to wyjdzie, czy to będzie się trzymało, czy ten klej sobie poradzi.
Czy ten klej sobie poradzi? Czy, czy ja sobie poradzę? Zobaczymy. Uzupełniłem jeden z paneli filcem grubym pięć milimetrów. No i na to przyjdzie oryginalna osłonka, którą tapicerowałem wcześniej. Tak wygląda częściowo docieplony rant. To jest zrobiony tylko tak testowo, ale myślę, że lepiej to na pewno będzie wyglądało niż zostawienie takiego białego. A jeszcze lepiej będzie to wyglądało niż zrobienie tego z, z pilśni, która będzie brzęczeć podczas jazdy. Zaślepiony drugi element. To jest tak z grubsza zrobione. No jeszcze tu będzie na górze dużo, dużo pracy. A tutaj jest tylko zrobione tak na testy. Gdyż to i tak jest, tu będzie, tu będzie tak jak ten kołek, będzie ścianka. Więc tego i tak nie będzie widać. A tu jest filcem wyłożone. Tutaj są już skrzynki wpasowane. One same z siebie nie wypadną. O, tu będzie jeszcze jedno. Będziemy to, będę to zaraz mierzył. Skrzynki występują też w takiej mini wersji. Dwie skrzynki to jest połówka takiej. Założyłem już i dociepliłem drugą stronę. Tutaj tworzy się powoli kształt łóżka.
No i rama łóżka zaczyna nabierać wyglądu. Wykładzina położona, docięta tylko tak średnio na sztukę, bo nie mam ostrego noża, a żeby pojechać, musiałbym się poskładać. To, ale mam wykładziny na jeszcze dwa razy. Kupiłem za trzydzieści euro wykładzinę z, w outlecie, więc jak skończę, będę mógł wymienić wykładzinę, bo prawdopodobnie się jeszcze poniszczy. Dzisiaj następny dzień zmagań. Konstrukcja, którą widzicie, będzie zdemontowana. Może nie zdemontowana, ale wzmocniona i przerobiona na kątówki te. Nie na te cieniutkie, tylko na takie grube. To są, ta jest czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, a to jest chyba czterdzieści pięć na trzydzieści osiem, czy coś takiego. I będę wzmacniał już konstrukcję łóżka. Można powiedzieć na gotowo kręcił, bo już wiem, jaki będzie miał wymiar. To było tylko tak zrobione wstępnie, a teraz już będę robił konstrukcję na sztywno. Część tych cienkich kantówek zostanie. Tutaj pod ścianami też one zostaną, tylko główna konstrukcja łóżka musi być na tych grubych, bo to jest, te są za słabe. Plus y, tam muszę zrobić y, wysuw na chyba sześćdziesiąt trzy centymetry, żeby łóżko miało metr dziewięćdziesiąt. Rama łóżka wstępnie wzmocniona. Teraz zajmiemy się wycięciem tego elementu i będę już powoli myślał, jak zrobić wysuw do przodu, czyli w tamtą stronę, w stronę skrzynki z pomarańczowym deklem. Więc rama łóżka jest już wzmocniona. Zaczynam budować wysuw. Wysuw będzie polegał na tym, że będzie to w mega prosty sposób rozwiązane.
I będzie wysuwane. Tutaj będą z przodu oczywiście jeszcze nogi. No ale to wszystko zobaczycie. Jestem w tej chwili w trakcie też wymyślania, bo nie ma na to żadnych papierów, nie ma żadnych pomysłów. Robię to po prostu z głowy. Wstępnie nogi zamontowane. Ta poprzeczka, która jest tak krzywo, ona jest tylko wciśnięta, żeby się mogło opierać. Teraz będę to wszystko robił. Nogi oczywiście będą na kątownikach powzmacniane, bo to przecież się rozleci samo z siebie, więc to musi być powzmacniane. Ale konstrukcja zgrubna już jest. No, materiał się skończył. Na ten tydzień koniec zmagań. Pokażę Wam, jak to wyszło. To jest na razie tylko konstrukcja, a potem będę jeszcze to wzmacniał, jak kupię materiał, bo w niedzielę nie dam rady nic kupić, a przyszły tydzień trzeba pracować, dopiero w weekend będę mógł się zabrać. I tak będzie wyglądało moje łóżko. Tu będą poprzeczki, takie jak te, na przemian, jedna tam, jedna tu. I nie wiem, czy tu jeszcze nie dojdzie jedna noga, ale to muszę jakoś wymyślić, żeby była za albo składana. Ale to, no jeszcze tego nie wymyśliłem. Tu na tym będą tylko moje nogi, więc teoretycznie powinno wytrzymać. No ale lepiej byłoby to wzmocnić. Wszystko się okaże, jak się zrobi całą konstrukcję i jak to będzie funkcjonowało. Na razie tak jak mówię, to jest jeszcze wszystko giętkie, bo nie jest kątownikami powzmacniane, ale to wszystko działa. I koszt zrobienia tego to jest poza własną pracą nic. No to to by było na tyle w tego tygodniowym vlogu. Dużo udało się zrobić, bardzo dużo. Tarp z Decathlonu bardzo przydatny. Tak jak zobaczycie, deszczyk pada, a nad samochodem jest on cały czas rozłożony. Wczoraj nie padało, było słoneczko, też spełnił swoje zadanie. I cieszę się, że kupiłem ten droższy, gdyż ten najtańszy jest takim zwykłym tropikiem, a ten ma na, na wierzchu taką powłokę jakby świecącą i odbija słońce, że jest chłodniej pod spodem. Podczas roboty wyszło mi, że tutaj przy zamku jest takie kropki pordzewiałe. Znowu do, do pracy przyszedł airstop i jest, że tak powiem, wyczyszczone, zamalowane. Potem jeszcze to psiknę albo maznę lakierem, który mam do tego auta.